Jeszcze raz?
Niech pan poczeka moment, bo mnie głowa boli.
Dobrze.
Niech pan jeszcze raz powtórzy, o co to chodzi. O co to chodzi.
Chodzi o przelewu środków z konta firmowego pana do Dawida Piekarskiego.
Dawid Piekarski?
Pan zna tę osobę?
Nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć. Może klient.
Rozumiem.
Ale o co chodzi ogólnie?
Ale
O, może tak.
chodzi ogólnie o tym, że ta osoba podejrzewa się w naszym banku jako słup i dlatego kontrolujemy każdą jego wychodzącą i przychodzącą operację. Dlatego, że pan Szymon Byra jest nadawcą tego przelewu, skontaktowaliśmy z panem w celu wyjaśnienia tej sytuacji. Czyli za co ten przelew, pan wie, do kogo pan wykonuje ten przelew.
To może był robiony.
Ale chodzi, że on o 14:02, 8 minut temu był robiony.
A z jakiego rachunku bankowego?
Teraz już powiem panu, z rachunku z końcówką 5266. Początek tego rachunku 09, 09, a przepraszam, końcówka 1839 i początkiem 54 10 50.
Moment, bo mnie głowa boli. A z jakiego to banku ma być?
ING Bank Śląski.
Aha. ING. I pan do mnie w jakiej sprawie dzwoni?
W sprawie weryfikacji tego przelewu.
To nie był robiony taki przelew pewnie.
W takim razie proszę powiedzieć, czy ktoś poza panem jeszcze posiada dostęp do konta?
Pewnie, że tak.
To może być ta osoba, która jest upoważniona, wykonała ten przelew.
No ale w jaki sposób, proszę pana, można zrobić przelew z konta, na którym nie ma środków?
Dlatego, że jest ustawiony podstawowy debit, który ma limit odnawialny do 5000 zł. Dlatego, że to jest konto firmowe. Dlatego, że pan może zrobić na przykład pan nie posiada środków, a na przykład dzisiaj trzeba zapłacić podatki, tak? I żeby ta kwota poszła w minusy. Również jeżeli pan ma kredyt, również na przykład pan nie będzie miał środków na koncie i ten kredyt będzie pobierał się automatycznie. Dlatego jest zrobiony limit odnawialny, z którego tak samo można korzystać.
Wie pan co, no kurczę. No dobra, i co możemy dalej z tym zrobić?
A w takim razie teraz jeszcze wytłumaczę panu, z tego, że widzę w systemie, pan jest teraz obecnie zalogowany z Kielc. O 14:01, a przepraszam, a tak, było zalogowane nowe urządzenie na bazie iOS iPhone 12 z miasta Gdańsk. A pan, jeszcze raz, a osoba, która jest upoważniona do konta, gdzie ona teraz przebywa?
W Kielcach.
W Kielcach, nie w Gdańsku, tak?
No nie.
Dobrze. A w takim razie teraz muszę zanotować fakt oszukańczych działań w stosunku do pana jako włamanie na konto kodeksem 286 karnego w Polsce w sprawie nieuczciwych machinacji. Informacja będzie wysłana na policję, Komendę Główną Działu Cyberbezpieczeństwa Województwa. Pan w następnym tygodniu otrzyma treści niezbędne wszystkie dokumenty pod adres korespondencyjny i dzisiaj pocztą mailową. I teraz, przez to, że już zarejestrowaliśmy włamanie na konto, teraz zawieszam panu bankowość elektroniczną tymczasowo, żeby nasz bank nadal nic nie wypuszczał, czyli żadne przelewy więcej. I teraz spróbujemy z panem wyjaśnić i ubezpieczyć konto bankowe pana. Dlatego proszę powiedzieć, czy może być pan w ostatnim czasie otrzymał jakiekolwiek dziwne, podejrzane SMS-y, wiadomości, informacja mailowo, może być pan klikał gdzieś na jakieś nieznane linki lub pliki.
Nie klikałem.
Dobrze, może być pan samodzielnie podał gdzieś wrażliwych danych do oferty, reklamy, rozlosowania.
Nie dawałem.
Dobrze, no w takim razie teraz proszę pierwszym etapem sprawdzić, czy nie został zmieniony lub usunięty pana numer telefonu, który jest powiązany z bankowością elektroniczną. On znajduje się w zakładce profil, moje dane, dane osobiste.
Ja mam całkowicie inny numer telefonu, więc nie ma problemu.
Jeszcze raz?
Mam inny numer przypisany do banku, więc wie pan.
Wiem, dlatego że chodzi o tym, że autoryzacja danych dzisiaj była zmieniona, dlatego proszę sprawdzić numer telefonu, czy nie został on zmieniony.
Nie mam tego teraz jak sprawdzić.
A dlaczego? Czyli pan nie jest koło komputera?
Nie mam przy sobie komputera.
A po co pan wprowadza mi w błąd? Przepraszam.
No nie rozumiem. No, pytał się pan o przelew.
Ale panie Szymonie, przecież widzę w systemie, że pan przed chwilą był zalogowany w Kielcach przed komputer. A pan teraz mi mówi, że pan teraz nie ma dostępu do komputera. Przecież w systemie jest widoczne, że pan był zalogowany przed chwilą. Podczas naszej rozmowy.
Ja nie wiem, co pana system pokazuje, ale ja nie jestem zalogowany na żadnym komputerze.
Teraz w obecnej chwili nie, proszę pana. Ale jak tłumaczę, że przed chwilą pan był zalogowany.
No to to nie byłem ja.
Czyli na pewno to nie pan logował się.
Słucham?
Na pewno to nie pan logował się podczas naszej rozmowy z Kielce?
Nie.
Dobrze, w takim razie teraz pan ma możliwość udania do placówki.
Mam.
W takim razie proszę teraz udać się do placówki, konto pana teraz będzie tymczasowo zablokowane na czas nieokreślony. Dlatego proszę udać się do placówki, wziąć z sobą PESEL lub, czyli dowód osobisty PESEL, żeby pana zweryfikowali i pan będzie wyjaśniał tą sytuację niepośrednio już na miejscu.
Dobrze.
Dobrze, w takim razie proszę w dniu dzisiejszym udać się do 17:00, placówki są otwarte. Dlatego dziękuję bardzo za współpracę. Pan posiada jakiekolwiek pytanie do mnie?
Nie, nie mam.
To w takim razie dziękuję, do usłyszenia.
Dziękuję, do widzenia.
To jest ten sam chuj, co dzwonił do Warszawy.
Tak?
Tak.
Co ty gadasz?
Też szoszon.